Radziu, ty się teraz tam nie kręć. On ci chce kość ukraść, uważaj!
Jedzie ten Hektor.
Patrz, już mu ukradł.
No powtórki są, kurwa.
Hektor, on się nie chce bawić, on ci kradnie!
Patrz, jaki menda.
No i co tam? No? No? No pewnie.
Nie rozumiem. Podejrzewam, że to ma jakiś problem.
Dobra. Dobra, dobra. No pa.
Właśnie nie do końca wie, dlatego z panem chciałem tu porozmawiać.
Kurwa, szedłem.
Wyrzuć zakaz pod ławy, Rafał. Co ukradł ci kostkę?
Złączyła się
Zabierz mu tą kość, Rafał.
Pan wie, o co
Uciekaj stąd.
Co ja przyjedzie? Przyjadą na pewno, tylko dopiero ludzi pożegnali.
Pan wie, co do miasta?
No przyjadą akurat, jak będą wyścigi.
No to co? To Maniek chętnie obejrzy też.
No dzisiaj ta nasza Polka biegnie.
Rok temu zamknęli mi zakład.
Ostatni wyścig.
Tak, już myślałem, sztacheta dzisiaj.
Masowe zwolnienia.
Mm.
No, coś tam.
Hehe.
Nie chce kilo.
Hehe.
Daliśmy oszczędności.
No.
Pewnego dnia Ola przyszła do domu i powiedziała, że znalazła pracę w sztalu w mieście.
Ukradł ci kość on!
Spacer sobie robię z rana.
Co ty taka jesteś sierotka moja? Moja sierotka. Zaczku.
Kurwa, szedłem do wosku w jakimś celu. Zapomniałem to.
Który teraz z kolei, chłopie, kurwa.
Hektorek ma.
No,
No Hektor!
wiesz, że to sobie plecem jeżdżę na godzin
Nie, wziąłeś?
Dałeś se ukraść?
Wziął.
Zaczku.
Ale dzisiaj była za ładna pogoda.
Dobry, dobry sprzęt.
Zaczkowi zabrać jeszcze masz, Hektorku. Masz, mordko.
Ten co on przeciął, kurwa.
O jak pie... o jak...
Babkę to kurwa wiecie,
Patrz, jaki to jest menda.
Pan wie, co ona tam...
Zostaw go, tak mu nie rób. A teraz nagramy moją jaszczurkę.
No ja muszę wiedzieć, czy...
A byłem teraz.
Dzień dobry, Spiduniu.
Na przypadek już.
Robiła
Eee,
Tylko że wiesz na, na co, na trzy listeczki.
Tu ma basen.
żeby paneli nawet nie
On se tu siedzi. Mój śliczny.
Nie lubię wycinać, ale taka piękna pogoda, myślę, nie, już idę. Będę nasiał do piwnicy.
No i jest Raduś mój piękny.
No słońce wyszło.
Kochasz mnie? Oj, uważaj. Hektor! Hektor. Mój biedny mały kotek. Kochasz pańcie? Co?
Mam dzieło.
Kochasz? O matko.
Warach, bo nie warach się.
Mój kochający kotek.
O, i, i,
Nie łap go za nóżki, Hektor! I dostaniesz od niego, zobaczysz. Nie łap go! Nie wolno kotku robić to. Mój biedny kotku. Radziu.
Nie rób mu. To jest mały kotek. Nie gryź go w nóżki. Hektor! Nie gryź go w nóżki.